Bardzo Państwa przepraszamy, ale doktor będzie spóźniony jakąś godzinę. Super! Bez problemu dokończę sobie całe wykończenie sweterka. Wie Pani, szydełkowanie to naprawdę w tym momencie to jest hobby również dla młodych osób i rzeczywiście bardzo fajne rzeczy można robić. Modne, ciekawe, przyjemne. Ja na przykład robię tutaj taki kocyk dla małego dziecka. To hobby jest bardzo relaksujące, naprawdę polecam. Nie, nie, kurde, nie! Pani się pyta, co się dzieje? Nie zabrałam sobie dodatkowego motka, a przede mną jeszcze czterdzieści minut jazdy. Słońce, szydełko, zen i ja. Nie ma to jak robić kolejne oczka na łonie natury. No, idealnie sobie to wymyśliłam, żeby wziąć sobie dodatkowy urlop. Właśnie w te dni, kiedy szef totalnie nie chciał mi dać tego urlopu. Hmm. Coś jest nie tak. Co się dzieje? Co się dzieje? Proszę się obudzić, teraz pani kolej. Co? Już moja kolej? Ale nie zdążyłam sobie jeszcze zrobić wykończenia.